W Niemczech w tym momencie mieszka 39 tysięcy obywateli Japonii. Dla porównania, bo to jest dobre porównanie, 26 tysięcy obywateli Algierii. I wiecie państwo, ile przestępstw z użyciem przemocy popełniło w Niemczech te 39 tysięcy Japończyków? Zero. Jesteście bardzo dobrzy z kulturoznawstwa. Całe dwa przestępstwa na 39 tysięcy Japończyków. A wiecie, ile przestępstw z użyciem przemocy w Niemczech popełniło 26 tysięcy obywateli Algierii? Pewnie więcej niż dwa, nie? To ile? 50, 100, 150, ile dajecie? 1700 przestępstw, 800 razy więcej niż obywatele Japonii, 800 razy więcej. I niech mi teraz przyjdzie jakiś lewak, jakiś Biedroń, jakiś Trzaskowski i powie, że wszystkie kultury są takie same, że nie ma znaczenia, skąd tutaj ludzie przyjeżdżają, bo każdy, kto tu przyjeżdża, będzie się zachował tak samo. Nie, kultury nie są takie same. Są kultury wysoko rozwinięte, takie jak polska kultura, gdzie ludzie się szanują, gdzie się nie napadają na ulicy, gdzie nie jest tolerowana przemoc. Ale są też kultury, gdzie przemoc jest na porządku dziennym, gdzie w ten właśnie sposób rozwiązuje się swoje problemy. I jak będziemy wpuszczać do Europy, do Polski imigrantów z państw odmiennych kulturowo, to u nas też zacznie być tak, jak w tym momencie jest u nich, tak jak w tym momencie jest w Europie Zachodniej. Wszędzie w Europie Zachodniej jest to samo.